To jest Cpajko, ej, syty ziom, syte jajko, witamy w Jajowicach, mordo, obczaj nowy przypał, Cpajko. Elo.
Siema.
Elo.
Co tam?
Git, a tam?
Też.
Wasza rozmowa brzmi jak generyczna rozmowa na Messengerze z dawno niewidzianym znajomym.
Na czym?
Na Messengerze.
Ktoś z tego jeszcze korzysta?
Twoja stara.
Tyle to wiem, ale myślałem, że już tylko tamte pokolenie z tego korzysta.
A, to moja stara woli Whatsappa.
Moja w sumie też.
A ten, y, gdzie jest mięciutki?
W dupie.
Okej, czyli gejem nie jesteś, ale ja pytam, gdzie jest miękki miękki.
Co? Ty ch**, odjeb się.
Czekaj, oburzyłeś się, bo nazwał cię hetero?
Eee...
Siema przygłupy!
Kto to mówi?
Ktoś, kto nie podpalił naszego biznesu!
Wal się.
Sam się wal, mówiłem, żeby olać te lampy na razie. Byście mnie w końcu zaczęli słuchać, to nasze życie byłoby pasmem sukcesów.
Wątpię.
Czemu?
Bo nam się nic nie udaje.
Tobie się nie udaje jak już, bo jesteś przegrywem.
Czemu? Jak na moje to wszyscy jesteśmy.
Po czym wnioskujesz?
Bo jakby ktoś z nas nie był, to by go tutaj nie było.
W sumie mocne.
Czasem mam wrażenie, że jesteśmy jak chipsy w paczce życia. Tyle, że połamało nas już przed otwarciem.
Zmieniam zdanie, ty nie jesteś przegrywem, ty jesteś finałowym bossem samotności.
Czemu wy zawsze musicie zmieniać temat na jakieś gówno, które nikogo nie interesuje, kiedy ja gadam o ważnych sprawach? Może dlatego, że nie gadasz o ważnych sprawach, tylko się wywyższasz, jak już wszystko j***o?
W sumie to nie wszystko.
Jak to?
Koniec końców nam się nic nie stało.
A właśnie, bo ja się zawinąłem od razu, jak zobaczyłem ogień. Co teraz z tym mieszkaniem?
Spłonęło.
Dzięki, o wszechwiedzący, ale mi chodziło o to, czy jakieś konsekwencje z tego będą.
Nope. Strażacy uznali, że stara instalacja elektryczna się zapaliła. I oskarżono właściciela, że nielegalnie wynajął to mieszkanie ministrantom i teraz przesłuchują ministrantów. No, to oby się Kogiel nic nie wygadał.
Nie wygada.
Skąd wiesz?
Bo obiecał mówić, że to faktycznie instalacja była.
Ja tam mu nie ufam. Ty nie ufasz nikomu. Szczególnie tobie. A ja ci ufam. Twoje zaufanie jest jak twój honor z Elixa, używanej bez gwarancji. Zwijam na lekcję.
My też.
Czy ja dobrze zrozumiałam? Magicznie się pogodziliście po latach i od razu chcecie wspólnie biznes zakładać?
No, tak jakby.
Nie jestem pewna, czy to dobry pomysł, ale przynajmniej bierzecie się za jakąś robotę. Ale jak się dowiem, że to wszystko po to, żeby na wódki albo jakieś inne substancje mieć pieniądze, to mnie popamiętasz.
Ale Mariola, jaką wódkę?
To wszystko, żeby nam się w dobrobycie i dostatku żyło. Dokładnie, Mariolu. Nic się nie martw, już ja ich dopilnuję, żeby żadnego chlania nie było.
Ty! To się akurat nie mądrzyj, bo ostatnim razem jak żeśmy rozmawiali, to byłeś nawalony w trzy dupy.
Z czego ta trzecia to była twoja? Co jest, kurde? Żarcik taki ino na rozluźnienie atmosfery. Jakie rozluźnienie, jak żeś mnie ino zdenerwował.
Panowie! Spokój! To jak nasza droga Mariolku? Mamy twoje błogosławieństwo na ten biznes? Macie, ale obym tego nie żałowała. Nic się nie martw, kochana, wszystko dopilnuję. To ja będę miała dla was nawet zlecenie.
Jakie zlecenie?
A pamiętasz ciotkę Genowefę?
Tą starą jędzę z Ligoty?
O zmarłych nie mówi się źle.
To ona nie żyje?
Tak.
Dzięki Bogu.
Zbigniew!
Znaczy, ojojoj, bidna baba, niech jej ziemia lekką będzie.
No i to właśnie wasze zlecenie, po rodzinnemu. Jak to ogarniecie, to wam zaufam. Panowie, pokażmy, na co nas stać. Idziemy zwerbować pracowników.
I to właśnie jest parafraza.
Miękki.
Zamknij japę teraz, gościuwa coś o fazach mówi.
Parafraza i prawo Pascala.
O parafrazach, a nie fazach.
Dwa różne światy i jedna zasada.
No jak para to podwójna faza, czyli że dwa dragi naraz, stary.
Na języku polskim uczy się, że parafraza polega na przekazaniu tej samej treści,
To nie o to chodzi.
Bez urazy, albo co jak gadam, uraź się, ale nie ty tu jesteś nauczycielem, stary.
ale innymi słowami. Na przykład kot śpi na fotelu. Na fotelu drzemie kot.
Doradzić się coś chciałem.
Oba zdania znaczą to samo.
Szkoda, że z lampami nie chciałeś.
Dobra, nieważne, nie było tematu.
Tylko zostało inaczej ujęte.
Mów jak zacząłeś.
Treść nie znika, nie zmienia się,
Już nie chcę.
To kij ci w oko.
jedynie przybiera inny kształt.
No dobra, słuchaj.
Co ty, stary, masz jakiegoś borderline'a?
Właśnie tu.
Mówisz, nie mówisz, mówisz, nie mówisz.
Tu można zauważyć pewną ciekawą analogię do fizyki.
Zdecyduj się, bo mój cenny czas marnujesz.
Od parafrazy do prawa Pascala.
Dostałem propozycję, żeby wystartować w szkolnych zawodach sportowych i nie wiem, czy się zgodzić.
W parafrazie myśl przechodzi z jednego sformułowania do drugiego, ale wciąż
Nad czym się tu zastanawiać?
Czyli co, myślisz, że powinienem spróbować?
zachowuje ten sam sens.
Nie! Po chuj miałbyś to robić?
W prawie Pascala ciśnienie rozchodzi się z
Bo to prestiż?
Jeśli według ciebie zostanie małpką w szkolnym cyrku, to prestiż, to jesteś debilem, stary.
jednego miejsca w cieczy na całe naczynie. W każdym kierunku tak samo.
Ale mogę zdobyć medale, dyplomy i może mi to ułatwić przyszłość.
Tak jak zdanie może być przetłumaczone na inne słowo bez utraty znaczenia, tak nacisk w cieczy przetłumaczony jest na wszystkie
I co myślisz, że pójdziesz potem z tymi szkolnymi medalikami i dyplomikami do poważnego trenera i on cię z otwartymi rękami przyjmie?
No może nie z otwartymi, ale będę miał wtedy szansę zostać sportowcem zawodowym.
strony bez utraty wartości. Prawo Pascala w praktyce.
W Mikołaja też wierzysz?
Prawo Pascala mówi: ciśnienie
Stary, taki sportowiec to masę kasy zarabia.
Jak ktoś tu zarabia, to jego trener czy tam menedżer.
wywierane na ciecz lub gaz w zamkniętym naczyniu rozchodzi się jednakowo we wszystkich kierunkach.
Co ty gadasz? Właśnie sportowiec ma najwięcej.
Dobra, stary, jak masz tak nawijać, to ty wzrot i wypadł stąd, bo ja nie jestem pampersem, żeby twoich wysrywów wysłuchiwać.
Wzór. Pi równa się F S. Adrian! Jak taki rozgadany jesteś, to zapraszam do odpowiedzi.
Dzięki, stary.
To teraz zobaczymy, ile masz do powiedzenia. Prawo Pascala.
O, proste się trafiło. Prawo Pascala, kto nabija, ten rozpala.
Gdzie on jest?
E, kto?
Auto tych staruchów!
A to my go szukamy?
Czy ty w ogóle kiedyś mnie słuchasz, czy tylko udajesz cały czas?
Nie no, słucham, słucham, wiadomo. Zawsze obecny, mordo.
Twoja obecność jest jak błąd czterysta cztery.
To znaczy?
Jesteś, ale nic nie działa.
Chyba nie kumam.
O tym właśnie mówię. O, jest!
Błąd?
Czasami zamiast się odpowiadać, wolałbym po prostu zapomnieć, że istniejesz, ale mój mózg ma P T S D.
Co ma?
Gówno.
O, to by się w sumie zgadzało.
Gdyby nie fakt, że znalazłem auto z kapsułkami, to bym poświęcił ten czas, żeby cię za... Są! Nie sprawdzili ich.
Dziwne.
Co jest dziwne?
No, że ich nie sprawdzili.
Widocznie są równie inteligentni co ty.
A może to ten? Podpucha.
Podpucha to były słowa lekarza, jak cię wyjął z twojej matki.
A co powiedział?
Ma pan nieśliczne zdrowe dziecko. Bierz ten karton.
Stać! Policja!
K***a, to była podpucha.
Pewnie się zastanawiacie, o co chodzi i po co was tutaj zaprosiłem.
Znaczy, ja to chyba wiem.
To znaczy...
Chcesz chlać.
Pomyślałem tak samo. Zgadza się, ale mamy co opijać.
To znaczy?
Właśnie będziemy opijać wasze nowe posady. Jakie nowe posady? Od teraz pracujecie na cmentarzu.
To gdzie ja kurde wcześniej pracowałem?
U konkurencji.
Chyba nie rozumiem.
Panowie, zapraszamy was do naszego nowego zakładu pogrzebowego.
A na cholerę ja mam do was iść, jak ja mam stabilną posadę tam?
Bo my damy wam więcej i rodzinną atmosferę. To znaczy? pięćdziesiąt złotych więcej do wypłaty. A rodzina patologiczna, to znaczy wódeczka po pracy jako standardowa norma.
Kurde no, kusisz, kusisz, ale jak ty chcesz starego Ronalda wygryźć, chłopie?
A to akurat bardzo proste, kolego. Bez was będzie musiał znaleźć nowych ludzi, a my w tym czasie myk i mu klientelę spod nosa zakosimy. No nie wiem, no nie wiem. A powiem nawet więcej, bo już pierwsze zlecenie mamy.
Wiecie co, panowie?
A mnie się to nawet podoba. I też powiem więcej, mam w garażu starego Poltka i to z dużą dupą, na karawan jak znalazł.
No co ty gadasz, ja dokładnie takiego samego mam.
Czyli mamy już flotę pojazdów. Biznes rozwija się szybciej niż mogliśmy nawet marzyć.
Tylko trzeba by te wozy na czarno polakierować, żeby takie pogrzebowe były.
Nic się nie martwcie. Mój synek to ma praktyki jako lakiernik. Jeden telefon i sprawa będzie ogarnięta. I to jeszcze dzisiaj.
No to kurde, panowie, po lufie i do roboty. <laughs>
Co ty taka zmarnowana dzisiaj?
A, bo mało spałam.
Czemu?
Zasiedziałam się na Discordzie.
Z miękkim?
Z Ćpajkiem.
Co?
No, jakoś tak gadaliśmy o tym, że Egg podpalił niechcący te mieszkanie, co tam sobie załatwili i potem zaczęliśmy już gadać o byle czym i w sumie było fajnie i śmiesznie i nawet nie zauważyłam, że już jest czwarta w nocy.
Ty, ty coś chyba bardzo polubiłaś Ćpajka.
No fajny kumpel z niego.
Kumpel.
No kumpel, kolega, ziomek, mordeczka, nazwij to jak chcesz.
Kochanek?
Co? Weź! Po prostu się przyjaźnimy i tyle.
Aha.
No tak.
Aha.
A jak tam Sadzony?
To znaczy?
Nie rozmawiacie?
Nie.
To może się na tym skup, skoro on ci się podoba.
Zbysiu, to jest piękne.
E, wyjątkowo się z tobą, Andrzejku, zgodzę, aż sam jestem zaskoczony, jak dobrze nam idzie.
Karawany stoją. Pierwszy pogrzeb za trzy godziny. A ekipa w pocie czoła się przygotowuje. To się nazywa szybki sukces.
E, wy!
My?
Nie ma czasu na wyjaśnienie, schowajcie ten karton.
Ale o co się rozchodzi, kurde?
Nie mam czasu wyjaśniać, zaraz tu będzie psiarnia. Schowajcie ten karton, a wam podczas odbioru hajsik za to dam.
Jaki hajsik?
pięćset złotych.
E, dobra, dawaj.
Tu policja, proszę się zatrzymać!
Kielon, musimy uciekać.
Dzień dobry, obywatele. Czy było tutaj takich dwóch zbirów?
Ano, byli, tam pobiegli, panie władzo.
Dziękuję, obywatele.
Andrzej, pierwszy dzień, a tu już podwójny zarobek.
Ciekawe, co we tym kartonie mają.
Doświadczenie mnie nauczyło, żeby lepiej nie sprawdzać. Zresztą musimy się na pogrzebie skupić.
Co racja, to racja, Zbysiu.
No ja mam Disney Plus.
Ja Prima. Nie chce mi się przepłacać, a zawsze coś do oglądania się znajdzie.
Słabo! Ja mam najlepsze V O D pod słońcem!
Ciekawe jakie.
Ja mam wspieranie na Studio Przypał, tego nie przebijecie, mordy! Uuu, mocne, mocne. A wiecie, co ma Kogiel?
Co?
Katoflixa.
Lamerzy.
Twój stary jest lamerem.
Ale przynajmniej jest moim starym. Ja nie mam żadnego V O D, bo szanuję swój hajs, wolę go wydać na piwo.
A ja nie mam żadnego, bo mama mówi, że to szkodzi.
Niepotrzebnie się martwi.
Czemu?
Bo tobie już nic nie zaszkodzi.
Dobra, ja idę się przebrać, bo zaraz W F mamy.
Spoko. A ty nie idziesz? Nie. Ja mam okienko. Jak to? No normalnie, mam zwolnienie z W F-u na cały rok. Nie będę się pocił, bo mi jakiś stary zwyrol tak każe.
Jak załatwiłeś zwolnienie?
A co cię to obchodzi?
No bo ja też nie lubię W F-u. Wszyscy się tam ze mnie śmieją.
Nie tylko tam.
Ale tam ja nigdy wierzę do drużyny i zawsze jestem najgorszy.
Jak to jest możliwe? Jak uciekając przede mną biegłeś non stop przez trzydzieści minut i jeszcze się w pięć sekund na drzewo wspiąłeś.
No bo wtedy się ciebie bałem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Chyba mam syty pomysł, stary. Aż się boję zapytać jaki. Sadzony, mordeczko moja, wiem jak sprawić, żeby nikt się z ciebie nie śmiał.
To znaczy?
Zostaniesz zawodowym sportowcem, stary. Będziesz wygrywał medale i takie tam i będziesz wtedy przekoksem.
Serio?
No. A wiadomo, że taki sportowiec potrzebuje menedżera i trenera i na szczęście masz mnie. Sadzony, chyba się nie zgodzisz. Te, jeśli rozmawiasz z nim, to rozmawiasz ze mną, a jeśli go obrażasz, to chuj mi do tego.
Chyba ich zgubiliśmy. Chyba to. Dobra, to idziemy do tych staruchów po towar. Okej. Siema, my po nasz karton.
Nie mam teraz czasu, pogrzeb mam za chwilę.
A ja mam dla ciebie hajs.
Znaczy ten, hajsik oczywiście odbierę. E, dziękuję bardzo.
Ty mi tu nie świruj, tylko towar nam oddaj.
Masz tu kluczyki, towar jest we trumnie w karawanie i no mi potem odwieźcie ten karawan.
Spoko, w kontakcie.
Andrzejku, to nasza wielka chwila.
Nic się, Zbysiu, nie stresuj. Wszystko jest pod kontrolą.
Za***cie, wszystko zgodnie z planem.
Z planem? Spodziewałeś się uciekania i karawanu?
Zamknij ryj, bo jak mówisz, to moje neurony skaczą z okien.
Twoje co?
Gówno, otwieraj trumnę.
Próbuję, ale oni ją chyba przybili. Profesjonalnie ukryli, to trzeba im przyznać. Na szczęście też jestem profesjonalistą i zawsze mam przy sobie łom. Co to k***a jest? No nie gadaj, że znowu bażant. Twój stary to bażant, to jakieś babsko jest. Towar się w babę przemienił? Boże Kielon, a ty to zjadłeś? Zamknij ryj i podaj mi telefon.
Ohoho, chyba następne zlecenie. Klient dzwoni.
Super, to idź odbier.
Zakład pogrzebowy. Mhm. To znaczy? Y, Okej. To ja to przekażę Zbysiowi. Tak, nie przejmuj się, wszystko załatwimy. Zbysiu!
Nie teraz.
Ale Zbysiu, mamy problem.
Jaki problem?
Bo myśmy chyba pochowali towar.
Jak ty się o zmarłej wyrażasz, Andrzej?
Zmarła! To akurat leży u tych gangsterów.
Czekaj, czekaj. Czy ty chcesz mi powiedzieć, żeśmy pochowali karton?
Obawiam się, że tak.
Wbij na Discorda.
I nie zapomnij o TikToku.
Obczaj też nasze Insta, mordo. A jeśli chciałbyś nas wesprzeć, to obczaj Tipply, mordeczko. Lub zrób to przez wspieranie na YouTube. Będzie syto.